Rafał, zacznę od tego, jak ty się czujesz. Pokaż łokieć.
Nie, łokieć tam nic. No taki jest sport, takie jest kolarstwo i nie ma znaczenia, no. Ja miejmy nadzieję, że dzisiaj pierwsze kilometry na pewno będę jechał z bólem, bo mam cały bok uduszony, całe udo i dostałem bardzo mocnym impetem z tyłu uderzony. Aż wyleciałem wczoraj z roweru w rów, także...
Czyli kolarz z tyłu trochę zachował za małą odległość, uderzył w ciebie i
Znaczy nie, to była szybkość, szybkość, bardzo duża szybkość i
lekki zakręt.
tak, dokładnie. No, taki jest sport, no, czasami nie mamy nad tym kontroli, chociaż chciałbym ten Tour de Pologne skończyć bez kraks.
Oby tak się stało. Jak się czuje Filipa Barancini?
No też mogłoby być lepiej, no. Ja na razie nic nie wiem, wiem, że jest w szpitalu i nasi doktorzy tam są, także miejmy nadzieję, będzie wszystko okej.
Na pewno tak będzie, ale to zawsze jest trudna sytuacja dla zespołu, bo trzeba się pozbierać także mentalnie, prawda?
Tak, tak jak mówiłem, kolarstwo jest sportem niebezpiecznym, nie tylko ze względu na to, że ścigamy się szybko, ale jest bardzo dużo kraks i jak to się mówi, coraz więcej ryzykujemy.
W tej chwili ma 14 sekund do prowadzącego. Jakie są twoje oczekiwania po tym etapie? No, zaczniesz spokojnie, a później?
Nie, nie, ja powiem szczerze, że teraz patrzę tylko, żeby ukończyć ten etap, a co będzie z dnia na dzień, zależy od mojego organizmu, bo jednak wczoraj, wydaje się, ale uderzyłem bardzo mocno.
W takim razie życzę ci wszystkiego co najlepsze i przede wszystkim zdrowia. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Aniołkowski, czyli czas zaatakować na sprincie. Po pierwszym etapie był niedosyt, było szóste miejsce. No to co, dzisiaj atak.
Tak, dzisiaj atak. W początku najważniejsze, żeby przetrwać podjazdy pod Salmopol i być w tej pierwszej grupie, żeby móc zafiniszować.
W Cieszynie przed laty wygrywali Peter Sagan, Zdenek Štybar, nazwiska znane, lubiane. Fajnie byłoby do nich dołączyć, prawda?
Pewnie, że tak. Są to na pewno kolarze, którzy bardzo dobrze radzą sobie na podjazdach. Stąd też wynika, że walczyli i wygrywali.
Rozumiem, że cała grupa Cofidis jest skoncentrowana, żeby dobrze rozprowadzić, dobrze to wyglądało i żeby zostawić cię tam, gdzie lubisz, w tej rywalizacji już z najlepszymi sprinterami.
Tak, wydaje się, że to będzie dla nas najlepsza opcja. Na pewno też będziemy się na początku starali asekurować i walczyć, by nie puścić zbyt dużego odjazdu, a jeśli ten odjazd pojedzie, to żeby mieć tam przedstawiciela i być bezpiecznym. Także taki będzie gdzieś plan.
Stanisław Aniołkowski, czyli wielkie nadzieje na polskie, no ba, zwycięstwo w Tour de Pologne.
Razem z nami bliźniacy. Marcin, wczoraj znakomicie ci poszło podczas trzeciego etapu, byłeś 10.
Tak, jestem zadowolony z wyniku na mecie, no mimo chaosu i tej neutralizacji to wynik zadowala.
A to był bardzo trudny etap.
Tak, bardzo wymagający, no peleton naprawdę był rozciągnięty, strzępy zostały na koniec, więc tym bardziej jestem zadowolony.
A dzisiaj plan jest taki, żeby to Tomek był w ucieczce dnia.
Tak, zgadza się. Chciałbym odebrać koszulkę najlepszego górala, ale no przede wszystkim muszę się znaleźć w odjeździe.
Dzisiejszy etap ma parę właśnie górek, ale potem jest płasko i na końcu szykuje nam się sprinterski finisz.
Szykuję się, no zobaczymy. Myślę, że może pójść jakaś selekcja na tych wcześniejszych podjazdach i to nie musi być właśnie taki stricte sprinterski finish.
Czy jest szansa, że dojedziesz i wygrasz?
Zobaczymy jednak, 200 km przed nami, więc wszystko się może zdarzyć.
To jeszcze panowie powiedzcie, jak to się u was zaczęło? Jesteście bliźniakami. Kto pierwszy zaczął jeździć na rowerze?
Nasz kolega, my jesteśmy z małej wioski, jeszcze Marcel jeździ z nami, więc tak trochę nas namówił. Zaczęliśmy razem jeździć na MTB, no i tak się wkręciliśmy parę lat, potem zmieniliśmy na szosę już w młodzieżowcach i tak tu jesteśmy.
No i oby przykład z was wzięli inni młodzi adepci kolarstwa. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy również.